Załóżmy, jeżeli by się zgłosiła do mnie Watykańska Akademia Nauk, tak, jest tam jakaś taka grupa profesorów i oni by się tym zainteresowali pod kątem, że to są znaki apokalipsy, mają jakieś środki, mają fundusze, to ja wtedy uważam, że powinno się zrobić tak, jak pan mówi. Zgłasza się osoba, że dostała ten znak, na przykład zgłosi się u pana w komentarzu, to będzie coś takiego.
Mhm. Mhm.
Ale ciekawe, pan Robert mówił o znaku, który ja dostałem dwa dni temu, obudziłam się z tym, nie wiedziałam, że to jest coś, właśnie się zastanawiałam, co to jest. Tak będzie brzmiał ten komentarz.
Mhm.
Do takiej osoby się zgłaszamy, wtedy ją rzeczywiście obserwujemy cały czas. Wtedy jeszcze jedną rzecz trzeba by zrobić. Trzeba by po prostu też mikroskopem obejrzeć, bo to pod mikroskopem dopiero widać.
Mhm.
Pod mikroskopem widać, że to są jakieś struktury dziwne pod skórą. Ja miałem raz okazję obserwować pod mikroskopem ten znak. To było w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, tak, to był ten rok pamiętny, kiedy żeśmy popłynęli na High Brazil.
Mhm.
I kiedy żeśmy byli w tym na tym punkcie, powstał znak na pani, która była na Teneryfie. Pamięta dokładnie moment powstania, ponieważ poczuła pieczenie. Ta ostatnia od pana Roberta też poczuła pieczenie. Czyli to, to gdzieś takie, takie leciutkie, ona patrzy, ma, ma znak.
Mhm.
Czyli był ten moment, kiedy ona zauważyła, kiedy to powstało, tak? I trzeba by po prostu się, nie wiem, zebrać jakiś tutaj papież, tutaj może jakiś rabin, <laughs> jakiegoś też wziąć ateistę zaciekłego, buddystę i wszyscy powinniśmy się razem zastanowić, bo co to jest z tym?